Serwus. Witam Was, widzowie, na moim kanale, na filmiku z eksploracji dzikiego leśnego wysypiska. Wysypisko jest zlokalizowane niedaleko drogi na obrzeżach miasta. Wybraliśmy się tu z Joanną, uzbrojeni w kopaczki, magnes, torby, worki na śmieci. W celu uprzątnięcia raczej nie, ale w celu wydobycia różnych surowców wtórnych typu szkło, typu metal. Dużo można znaleźć tutaj fajnego szkła, starych butelek, starych kawałków szkła. Zobaczymy, co ciekawego znajdziemy. Będę włączać się na bieżąco i pokazywać ciekawe fanty. Mam nadzieję, że Was to zainteresuje i wytrzymacie do końca. Pierwsze fanty już znalezione. Joanna wybrała się w zarośla i znalazła taki oto złom, plus taki kawałek spory pokrywy. Jednak zdecydowanie kandydatem na fant dnia jest taka oto butelka po śmietanie z lat 70. Wygląda ciekawie. Na pewno pięknie prezentuje się po doczyszczeniu. Do tego fajna butelka po Pepsi, kroplóweczka, butelka z wytłoczeniem amino, butelka z apteki, musztardóweczka. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego uda się dzisiaj znaleźć. Kolejne fajne fanty, które znaleźliśmy, to kubeczek z urwanym uchem aluminiowy, kawałek złomu, kawałek drucika, butelka po mleku z czasów PRL. Kto pamięta, pisać komentarz. Do tego znicz z czasów PRL z fajnego szkła i kolejny kandydat do fantu dnia, taki zrzut. Chyba troszkę łamany, ale zawsze cieszy taka znajdka. I do tego troszkę złomu. Nie przyciąga magnes, więc nie wiem, z jakiego to jest metalu. I kolejny znicz z czasów PRL. Pani Walewska. Piękny kolor, piękne szkło. A do tego zabawka Mini Mastermind. Jeszcze nie wiem, o co chodziło, ale zerknę. Troszkę połamane, ale wygląda na coś ciekawego.
Spacer z magnesem na leśnym wysypisku zazwyczaj wygląda w taki sposób, że magnes przyczepia się i staje w pewnym momencie i trafia się taki kawał złomu. Dosyć ciężki, solidny, gruby złom. Jest las, więc nie mogło zabraknąć leśnego AGD. Pokrywka w ładnym kolorze zeżarta. Szukamy dalej. Wpada także taka oto łyżka. Gerlach, nierdzewka. No jak się doczyści, to się jeszcze przyda do czegoś. W leśnej gęstwinie można też znaleźć takie stare trafo z miedziuchą. Również starą. Będzie co obierać, odzyskiwać. Udany wypad się zapowiada. Działamy dalej. A tutaj mamy znalezione przez Joannę trzy fajne fanty. No gdyby nie to, że są uszkodzone, śmiało mogłyby konkurować do miana fantów wypadu. Piękny kubeczek. Chodzież. Sygnatura. Piękne kwiatuszki. Tu AGD. I tutaj filiżanka również uszkodzona bez ucha. Kubeczek postanowił uciec, zrobić miejsce na dosyć fajne znalezisko. Szklana strzykawka. Też fajny stary fant. No nic, powoli zbieramy się, ale jeszcze działamy. Na koniec wypadu wpadają takie fanty. Pokrywka do weka z kotwicą, z niemieckimi napisami. I taki starożytny laktator do odciągania mleka. W przeszłości używany. Teraz oczywiście tylko plastikowe. Powoli się zbieramy i robimy szybkie podsumowanie.
Wychodząc z tych zarośli, dotarliśmy do miejsca, gdzie rośnie pewien grzyb. Widać, jak natura sobie radzi. Mnóstwo śmieci współczesnych, mnóstwo plastiku, współczesne butelki po piwie, po alkoholu. Pomimo to natura daje radę. Mrówki się kręcą, grzyby rosną, opona standardowo w lesie. Mnóstwo złomu, mnóstwo rzeczy do przebrania, odkrycia. Niestety nie jesteśmy sami w stanie tego zrobić, ale małymi kroczkami, powoli, powoli do przodu dajemy radę. Na koniec szybkie podsumowanie tego, co udało nam się zebrać. 3 torby pełne, jedna torba złomu, 2 torby szkła i porcelany. Razem około 30-40 kg różnego rodzaju odpadów, które wrócą do dalszego obiegu, zostaną zutylizowane zgodnie z ich przeznaczeniem, a nie będą leżały w lesie, w którym jeszcze jest mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju odpadów. Pozdrawiamy i zapraszamy na kolejne odcinki.